Zadanie trzynaste. Przekątne prostokąta A B C D przedstawionego na rysunku przecinają się pod kątem stu czterdziestu stopni. Oceń prawdziwość podanych zdań. Kąt D C A ma miarę czterdziestu stopni. D C A. D C A. No i pytanie, ile ma D C A? Wiemy na pewno, że to jest prostokąt, więc tutaj jest kąt prosty. Wiemy natomiast, że przecinają się w połowie te przekątne, więc mamy sto czterdzieści i ten kąt i ten są takie same. Razem w trójkącie mamy sto osiemdziesiąt, więc do pełnego trójkąta brakuje czterdziestu. Skoro są takie same, to tu jest po dwudziestce. Skoro tu jest po dwudziestce, no to D C A, D C A, czyli ten tutaj po prawej, nie ma czterdziestu. Fałsz. D A C, D A C, czyli ten tutaj, to już zrobimy na niebiesko, tutaj, D A C, bo idziemy w tą stronę, no to mamy ile? dziewięćdziesiąt, dwadzieścia to jest, e, dziewięćdziesiąt i dwadzieścia to, to jest sto dziesięć, no to brakuje nam siedemdziesięciu. No i tym razem prawda.